Młynarz, jego syn i osioł. Nie wiem, gdzie ja to czytał, ale mniejsza o to. Miał jeden młynarz osła. Zmęczył go robotą, iż nie wiedząc, co robić, wolał go sprzedać, niż dobić. Woła syna wyrostka, co go w domu chował, i rzecze, żeby się nasz osioł nie, zmar- nie zmordował, w długiej drogi przeciągu zanieśmy go na drągu. Dźwiga stary i stęka, chłopiec jeszcze gorzej. Im szli dalej, im szli sporzej, tym srożej trud uciemiężał, tym bardziej im osioł ciężał. Gdy to spostrzegli, ludzie się zbiegli, śmiechy się wzniosły, dyć to trzy osły, a ten najmniej, co na drągu. Niekontent młynarz z zaciągu rozumu się poradził, syna na osła wsadził. Aż pierwszy, co napotkał, nuż się gniewać o to. Ty ośle! Ty na ośle nie cnoto, rzekli do chłopca, a stary pieszo? Więc do kijów, gdy się spieszą, aby ich złość nie uniosła, wsadził syna, wsiadł na osła. Przechodziły dziewczęta. Mówi jedna do drugiej, mówi jedna do drugiej, mówi jedna drugiej, patrz, biedny chłopiec, jak do wysługi ten stary go używa. Dziecię z pracy omdlewa, dziad niemiłosierny, choć dzieciuch tak mizerny, pieszo go iść przymusza. To starego, gdy wzrusza. Wsadził chłopca za siebie, że dogodził w potrzebie jedzie, kontent z wynalazku. Ledwie co wyjechał z lasku, znowu krzyk. Jacy to głupi, a kto od nich osła kupi, podróżą go udręczą, ciężarem go zamęczą, chyba skórę przedadzą. Nieźle oni coś radzą, rzekł młynarz, chociaż łają. Więc z synem z osła zsiadają, aż znowu mówią przechodnie, a kto to widział, aby wygodnie osioł szedł wolno, a młynarz za nim. Wybacz, bracie, że cię ganim, każdy z ciebie śmiać się będzie, jak się nie poprawisz w błędzie. Nie poprawię, rzekł młynarz. Dość przymówek zniosłem. Chciałem wszystkim dogodę, dogodzić i w tym byłem osłem. Odtąd, czy kto pochwali, czy mnie będzie gani winił, nie będę nic dbał o to, co chcę, będę czynił. Co rzekł, to się ziściło i dobrze mu z tym było.